Szanowni Państwo, jestem na ulicy Nowochruślickiej. To ulica bardzo dobrze znana wszystkim nowosądeckim kierowcom. To właściwie odcinek drogi krajowej, bardzo ważny, bo wyprowadzający ruch z Nowego Sącza w kierunku Krakowa. I wszyscy wiemy, jak bardzo zły asfalt jest na, tutaj na tej ulicy. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku uda się przeprowadzić gruntowny remont e, całej nawierzchni, ale także krawężników, także chodników i nowum, które się pojawi, to ścieżka rowerowa. Wszędzie, gdzie remontujemy, gdzie modernizujemy drogi, staramy się rozwijać sieć ścieżek rowerowych. Tak stanie się i tym razem. Prosiłem dyrekcję M Z D, aby ten remont nie rozpoczął się wcześniej, zanim nie zakończymy remontu ulicy Nawojowskiej, nie będzie wybudowany most na ulicy Kamiennej. Mam nadzieję, że zrobimy jeszcze pierwsze ruchy tutaj w okolicach wakacji, ale całość planujemy skończyć do końca roku.
Panie prezydencie, zgodnie z tym, czego oczekują od nas mieszkańcy, pełna konstrukcja, pełna wymiana, poprawa nośności i przede wszystkim odporna nawierzchnia na deformację, poprawa bezpieczeństwa, to co prowadzimy już od dłuższego czasu.
Ulica po ulicy zmieniamy Nowy Sącz.